Witam serdecznie po krótkiej chwili. Słuchajcie, dwie paczuszki. Wczoraj przyjechała jedna z Polski, długo oczekiwana. A dzisiaj przyjechały rybole nowe. Tak. Zaraz pootwieramy. Zobaczymy, co tam poprzysyłali. Także postaram się to skręcić w miarę szybko. Także bierzemy się za rybeczki. Rybeczki, bo rybki są y, ważniejsze. Co by zobaczyć, co by można było od razu ewentualnie zareklamować. Tutaj kolega, przyjaciel Grzegorz zrobił filmek na starym kanale oczywiście. No. Chyba nawet nie dam rady tego wyciągnąć. Moje miasto, moje łzy. Chwilka. Dobra, jedziemy, jedziemy i jedziemy z koksem. Moje łzy. Zaraz się odbija. A popakowane widzę konkretnie, konkretnie. Może będzie lepiej widać. Po ile sztuk popakował. Wszystko tetry. Cztery rodzaje. A, po pięć sztuk. Słuchajcie, po piętnaście sztuk wziąłem z rodzaju. Mój ziomal, mój ziomal w tle leci. Może się za młodu spotkaliśmy, nie wiem. Podejrzewam, że raczej. Także. Ale jakie to są te... A, to z czerwonymi ogonkami. Subcio. Dobra.
To jest to samo. Na łóżeczko. Dzieweczko ma. Ładnie żywe są, super. Po prostu bajeczka. A to już inne, inne łobuzy. Dobra. Szukamy następnych, bo chodziło mi... To też nie te. O te, co mi Grześ, Grześ co robił filmy. Pokażcie się. O, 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 o tym mi chodziło. Nie, nie będzie dobrze widać. Nie, nie zobaczycie. Jest podwójnie zapakowane. Fajne. Fajne sztuki. Trzeba aklimatyzacja, jak to u mnie. A tu jeszcze inne sztuki. Ale super, że są żywiutkie. Żywiutkie są. Bajeczka. Te już były. Tu jeszcze inne są. Tu są jeszcze inne. Fajnie, super. Widzę, że zdrowiutkie, żywiutkie. To taką przesyłką jedzie dwadzieścia cztery godziny. Wczoraj wysłany, dzisiaj dojechany, nawet, nawet tak jak mówię, na rękę woda jest, totalnie jest ciepła. Piękność, super. Super, muszę gościowi odpisać, podziękować. I tak widzicie, spakowane naprawdę konkretnie. Lecimy do następnej paczuchy. Rybki niech. To jest, słuchajcie, do przesyłek wrzucane właśnie do ryb. W środku jest proszek, czasem są kamyczki. Grzejemy to w mikrofali, rzucamy. I mówię, na takie właśnie dwadzieścia cztery godziny przesyłki, to często i sporo tego też mam. I będę tam koledze do Polski wysyłał rośliny, Adrianowi. To też po takim woreczku wrzucę, żeby się nie wyziębiły za bardzo. Dobra, tutaj z Polski, słuchajcie, z Polski długo, długo oczekiwana, wyczekiwana przeze mnie paczucha.
Widać, dobrze widać. Słuchajcie. Purigen. Yy, chyba każdy wie, co to robi. Yy, I dużo akwarystów yy, to chwali. Oczywiście Sichema. To wygrałem yy, u kolegi Sławeczka, którego serdecznie pozdrawiam, yy, na kanale Aquascaping, na który serdecznie też zapraszam na ten kanał. Naprawdę yy, lubię kolegę, lubię słuchać. Yy, no po prostu konkretny, konkretny, konkret gość. Na czterysta litrów. No ja nie mam na razie potrzeby, ale, ale myślę, że yy, nigdy, nigdy nie zaszkodzi mieć, prawda? To pierwsze. Także dziękuję, Sławeczku. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Następne, od Grzesia. Od Grzesia w konkursie z akwarystyki domowej, co wygrałem. Zestawik do, do małego akwarium i to mi się, Grześ, naprawdę, tak mówiłem, przyda. Lampeczka Aquaela. Grzałeczka. No grzałeczka to akurat pójdzie mi na zapas, bo grzałeczek mam. I filterek. Czy filterek wrzucę? Zobaczę. Może go wrzucę, bo w trzydziestce zostaną mi tylko same krewecie. I tam chyba pigmeje mam, może tylko pigmei z małych tych kirysów jeszcze dokupię. Hmm. Tutaj, kochani, nie będę pokazywał. Nie będę pokazywał. To jest od koleżanki, akwarystki. Powiem wprost, antybiotyki. Lekarstwo. Też na wszelki, na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek. Także dziękuję, Ewa. Naprawdę serdecznie Ci dziękuję pięknie. Będziesz miała chwilę, to daj znać, porozmawiamy z chęcią. O, a to? Słuchajcie, czyścik, ale, ale kto mi to wrzucił, to ja nie wiem. Nie wiem, Grześ, to, to ty dorzuciłeś? No dobra, no jest. Jak dorzuciłeś, no to super, nie? <laughs> Sychema naklejka. Okidoki, okidoki. Hmm. A, no je, jeszcze od Grzesia. Dobra. Grześ, na chwilę y, przejdę do innej y, paczuchy.
Taki filterek. Znamy go, Grześ. Tu jest oznaczeniem H W trzysta dwa. Grześ pokazywał. Oczywiście firma Sansan. Ten filterek kupiłem od serdecznej, przemiłej koleżanki, też akwarystki, Gosi Wontor, którą też pod-, pozdrawiam serdecznie i czekam, i czekam na filmy, Gosiu. Także fajnie, że wracasz do nas i do zdrowia oczywiście. Jak również dziękuję Ci za ten filterek. Nie, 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 to nie za darmo, nie za darmo. Ja kupiłem. Dlatego, że koleżance był niepotrzebny, czy jak tam, co tam, nieistotne. Pieniążki zapłacone, także nie, nie, to, to, to nie żaden, nie żaden prezencik. Także tutaj nie ma, nie ma to, że za darmo, także wszystko jest, wszystko jest popłacone. Tak, tak samo jak oczywiście paczka, za paczkę ja płaciłem, ja mówię, ja, ja nie muszę się prosić, czy żeby ktoś coś za mnie płacił, bo nie ma takiej potrzeby, nie? Jest po prostu nóweczka, nieużywana, nieśmigana. Kurczę, on jest duży, yeah. Gosia, no to jest naprawdę kawał byka. Nie no, to jest kawał sprzętu. Dobrze, będziemy się bawić i myśleć o tym. Myślałem, że on mniejszy jest, skurczybyk. No ale niestety, no jest duży, jest duży. A tu jeszcze od... następna... Dobra, temu podziękujemy. Od Grzesia. Teraz y, z kanału, y, nowego kanału Akwarystyka Domowa dwa, na który też zapraszam. Przepraszam, e, zgubiłem, zgubił aparacik y, ostrość. I co mamy? Co mamy? To to na... Te nas papierki nie interesują. Co to mi Grześ dał? Aquael Turbo dwa tysiące. Bajka.
To już jest koniec.
Nic. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. Dobra, miałem nie, śpie- nie śpiewać. <laughs> Sorry. Jeszcze raz pokazuję Aquael Turbo dwa tysiące od Grzesia z akwarystyki. Czy to wygrałem? Kurde, może też wygrałem w jakimś konkursie? Nie wiem. Ja już nie pamiętam po prostu. I... A, kaskadka! Super!
Grześ, no dzięki, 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 wielkie dzięki. Brand new kaskadka. Oczywiście będzie podłączone, będzie przetestowane i to jest spora. Powiem wam, że kurde no, jedną ręką ciężko, ciężko utrzymać. Naprawdę spora kaskada. Kurde, podoba mi się. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Aż, aż wypróbuję. Naprawdę, naprawdę, naprawdę siła. Siła. Teraz muszę ten bałagan ogarnąć. Dobra, pierw się biorę za ryby. I może w tym tygodniu uda mi się skręcić filmeczek. A tak szybki jeszcze rzucik na, yy, na akwarium, że jest wszystko w porządku, żeby nie było, że, że nie pokazuję. Także doszła doniczka. Ogórek sobie rośnie. Niewielkie zmiany, ale to mówię, tak jak będą ryby wpuszczone, yy, to będzie materiał odpowiedni. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam.